Czyli czołem, z tej strony Kazus i witam was na weselu w Wiedźminie 3 Serce z Kamienia. Dobra, idziemy teraz na resztę atrakcji, które na nas czekają. Pójdę do tych trzech oddalonych na razie, bo... No bo tak, po prostu.
Patrzaj na tego głupola, jak się ugania za świnią.
W najlepszym ubraniu się w łocie, tata.
O, wreszcie jakaś prawdziwie męska zabawa.
Co? Co mam zrobić, no? A, podejść do niego, dobra. Nie wiedziałem.
Co wy robicie? Hej, o co chodzi z tymi świniami?
No, co robicie?
Chłopy walczą o laur świniopasa i o fanty dla swoich dziewek. Dam, znaczy.
A zasady są jakie? Trzeba się urodzić chłopskim synem, czy jak?
Nie, każdy może spróbować szczęścia. Wystarczy zagonić świnie pomalowane żółtą farbą do końca.
Dobra, gonimy je.
To trochę głupie. Z drugiej strony miałem się bawić. W sumie czemu nie spróbować?
To dla nas zaszczyt.
Wiedźmin z oślimi uszami będzie się uganiał za świnią. To ci dopiero widowisko.
Co ty tam mówisz, wsioku?
Ja nic, nic.
No, to niech tak zostanie.
Zabierajcie stamtąd tę pokrakę, bo on nawet swojej baby do łóżka nie potrafi zagonić. A co dopiero świnie do kojca. Niech zrobi miejsce dla Wiedźmina.
No i co tak wyjdzie z tego? Mogę użyć znaków?
Żałuję, że nie ma tu malarza. Uwieczniłby tę chwilę dla potomnych.
Obserwuj moje ruchy. Jestem zwinny jak kot, chytry jak lis. Pokażę tym wsiokom, jak się gania świnie. No, świnki, do chlewu.
Co ja mam?
Zapraszam.
Jak to się robi? Powiedzcie mi.
Patrzysz na mnie, Shani? Pierwsza już zagoniona.
A, dobra. A druga to co jest? Chodź, ona śledzi mnie? O, fajnie, ona idzie za mną. Chyba. No chodź tu.
Kładź się. No, udało się. No, <laughs> zabawa przednia.
I co, łyso wam teraz? Łyso? Pokazałem wam klasę? Pokazałem? Świnie w końcu? W końcu.
Hola, hola, panie Wiedźminie, a co to za sztuczki były z ręcami?
Ja to znam. Raz widziałem, jak jeden wiedźmin kazał się chłopu powiesić. Zrobił coś takie rękami i człowiekowi rozum odebrało.
O.
Czyli żeś oszukiwał. To Laura świniopasa nie będzie.
Shani, co Geralt mawia w takich sytuacjach? Zaraza?
Tak właśnie mawia.
Zaraza. No dobra, to teraz po mojemu. Niech sobie wsioki grabie w żyć wsadzą! Czy ja wyglądam na świniopasa?
Uuu.
Chodźmy stąd, Shani. Mam dosyć tego błota, tych prosiaków.
Nie wiedziałem, że mam to zrobić bez, no ludzie.
Wybacz, Shani. Zawiodłem cię.
Chodzi ci o te świnie? Daj spokój.
Jesteśmy tu razem jako para, no to chciałem wygrać to coś.
Nie przesadzaj, nic się nie stało.
Mhm.
Powiedz mi, Shani, moja droga, jak to z tobą jest, co?
Co masz na myśli?
Ej, Shani, Shani, Shani. Smale do ciebie cholewki, no to chyba widać. Oczywiście w imieniu Geralta, ale jednak. A ty nie. No to się zastanawiam, czego mi brak?
Może po prostu nie jesteś w moim typie. Pomyślałeś o tym?
Bzdura! Jestem w typie każdej.
Tak?
Tak.
To udowodnij.
A proszę bardzo. Wskaż mi dowolną niewiastę, a ja ci zaręczam, że w trymiga będzie moja.
Może tamta, z wiankiem na głowie.
Doskonały wybór. A teraz patrz, jak to robi Witold von Everec.
Będziemy podrywać.
A kogo to ja widzę?
My się znamy?
O to właśnie chodzi, że się nie znamy. Nie wiem, jak to się stało, ale przeżyłem pół życia bez ciebie.
Chyba nawet całe życie.
Ej.
Momencik, wybacz, skarbie. Shani, nie utrudniaj. To niesprawiedliwe.
Dobrze, już dobrze. Będę się trzymać z boku.
Ła.
Nie, nie, to drugie nie, to pierwsze chociaż.
O, nie jesteś zwykłą dziewczyną, jesteś zjawiskiem. I właśnie spotkałaś na swojej drodze przeznaczenie.
Ale ja, no, nie wiem sama.
Ty już nic nie musisz wiedzieć. Ja wszystko wiem. Od razu dostrzegłem, że masz w sobie to coś. Zrobię z ciebie prawdziwą damę. Wprowadzę na najlepsze salony.
Na salony?
O, aktualizacja.
Ale jak to? Takie prawdziwe? W Novigradzie i w ogóle?
W Novigradzie, w Oxenfurcie, albo i w samym Kowirze, gdzie tylko będziesz chciała.
No. Zoom.
Chodźmy do stodoły. To wszystko opowiem. Dokładnie.
O, zgodziła się.
Nastka, odejdź od pana.
Ej.
A wy to co za jedni?
Bracia tej panny. I ślubowaliśmy tatkowi na łożu śmierci, że jej upilnuję przed takimi jak ty.
Będziemy mili, co? Czy nie?
Spokojnie. Ale o co się rozchodzi? Przecież do niczego nie doszło. Niewinna rozmowa z panną, jak to na weselu.
Wszyscy my słyszeli, jaka to niewinna rozmowa. Do stodoły żeś ją chciał zaciągnąć i po co? Też na rozmowę?
A pewnie, że na rozmowę. Ale wpierw potańcować. No sami przyznacie, kto by z taką pięknością tańcować nie chciał. No ślepy chyba tylko.
Inną se znajdź do tańcowania. Albo ja zaraz jakąś sztachetę wezmę i z nią potańcujesz.
Geralt, jesteś świadkiem, że starałem się załagodzić, ale oni chcą się bić. Jak dla mnie, proszę bardzo, to będzie przednia zabawa. Tam są sztachety.
Co, strach cię obleciał?
Kurwa, nie zniosę tego! Nikt nie będzie zarzucał tchórzostwa Witoldowi von Everec.
Dajcie spokój, nie będę się z wami bił.
Twoja rzecz, bo my chcemy porządnie wykarbować ci skórę.
Naprawdę? No, to już. Jedziemy.
A, pokaż, co potrafisz.
No, walka.
Noż kurwa, nie musisz mnie namawiać.
Jaki miecz. Mogę falę uderzeniową zrobić?
Sztachety to broń w sam raz dla was, świniopasy!
Zaraz poczujesz to drewno na własnej gębie, jaśnie wielmożny panie.
Ej no.
Jeszcze nigdy w życiu się tak dobrze nie bawiłem. Następny do golenia. Ani przyłożę się. Nie przystoi brać ciebie od hołoty. Poza tym dziewka patrzy.
Leżysz. Dziękuję, pa. Ale trudni byli. I to sztachetą walczyłem.
No i co? Macie dość, wsiowe syny? Myśleliście, że możecie stawać przeciwko von Everecowi, znaczy Wiedźminowi? Wol mi stąd! Niech nie patrzę na wasze głupie pyski! Ej, a ty dokąd? Miałem uczynić z ciebie damę.
Nie wyszło.
Geralt, wytłumacz jej, że to nie moja wina. Oni się na mnie rzucili. No, no leć za nią.
Chyba śnisz.
No i proszę, zjebałeś. Zwiała. Zawsze w ten sposób podrywasz panny?
Ja?
A ty? Za życia też byłeś taki uroczy?
Wiesz, zwykle mi się udawało.
Proszę cię, żebyś trzymał jęzor i łapy na wodzy. Masz się bawić, a nie tłuc weselników. Moimi rękoma.
No dobra, postaram się. Oho, Shani idzie. Pewnie nie będzie zadowolona, co?
Ty narobiłeś rabanu, więc ty się tłumacz.
Raczej nie.
No dobra, niech będzie.
No, nie powiem. Stosujesz niecodzienne metody. Podrywać pannę, bijąc jej braci. No, no. Ciekawa jestem, co jeszcze masz w zanadrzu.
Och, dziewczyno, czego ja nie mam w zanadrzu?
Zdemonstruję jej.
Chętnie ci zademonstruję. Może tam, za stodółką.
Ty już mi lepiej niczego nie demonstruj. Po prostu się bawmy, dobrze? W końcu nie masz za wiele czasu.
Jak każesz, pani. Nigdy nie sprzeciwiam się woli damy, szczególnie tak urodziwej. Chodźmy zatem.
Dobra, dalsza część imprezy, ludzie, no. Ile może wesele trwać tutaj? No, ktoś dostał jeszcze na koniec? Jeszcze.
Tak sobie przycupnęła i tylko czeka na okazję, co? Rozprostowaliśmy kości, tego potrzebowałem.
Ryby? Ryby będziemy łowić? Fajnie by było taka aktywność. O, Diablo aktualizacja.
<laughs> Widzieliście, co wyłowił? Stary garnek!
Będę nurkował?
Może jego dziewucha nosi na nogach garnki zamiast butów.
Miałeś wyłowić mojego buta. Jak mam teraz tańcować w jednym bucie? Trza mieć buty na weselu.
Szukałem, ale nie ma. Może w mule się zagrzebał.
Taki ciężki.
Sam się teraz w mule zagrzeb. Głupia zabawa.
Ale leje.
Co tu się dzieje?
Bawią się w wyłowić bucik. Nie słyszałeś o tym?
Nigdy na szlacheckich dworach nie ma takich zabaw. Na czym to polega?
Panna wrzuca bucik do wody, a jej kawaler musi go wyłowić.
A ten co ma na łbie?
Okej.
Widać mutanty nie tylko mnożyć się nie mogą, ale też uszy jak osłom im wyrastają. Ciekawe, czy ogon też w gaciach trzyma.
Oj. No mów.
O!
To jeszcze nie koniec.
Nurkuj. Nago?
Podoba mi się ta zabawa. Shani, dawaj but. Wyłowię go i udowodnię wszystkim, że mi na tobie zależy.
Da buta, patrzcie. Plum.
Tylko mnie obserwuj, Shani.
Nie mogę oderwać oczu. Widzieliście, jak ochoczo się zabrał za łowienie.
Ja pewnie nie jej znajdę, bo już wszystkie chyba wyłowiłem, jakie są. O, czekajcie, coś tam jeszcze świeci? A może być jeszcze jeden z tych butów. Wszystko? Nic więcej nie widzę, więc chyba wszystko. No wychodź z tej wody.
Dobrodzieju.
No nie możesz wychodzić? O. Dawaj, Shani.
No rzeczywiście, mułu tutaj popachy.
Widzę, że muliste dno nie przeszkodziło ci znaleźć mój but. I wszystkie inne, które zostały wrzucone do tego jeziora.
Zawsze lepiej zrobić trochę więcej, choćby to miało iść na marne, niż trochę za mało i tego żałować.
O, pierwsze mądre słowo.
Nie znałam tej teorii.
Jak się już zgadało o teorii, to może porozmawiamy o praktyce. Każdej pannie, której bucik wyłowiłem, mogę go wsunąć, jeżeli ona zechce. Na nóżkę, oczywiście.
Jesteś bardzo wspaniałomyślny.
Nie wiedziałaś? Chyba zasłużyłem na całusa, co?
Pozanoś buty właścicielkom. Może któraś się skusi.
No buty?
Nie bądź zazdrosna, Shani, tylko żartowałem. Tamte mnie nie obchodzą. No nic. Poznajesz, co to jest, Kopciuszku?
Mój but?
Szok.
Mhm. A teraz wystaw stópkę i pozwól, że ci go wsunę.
Mokry.
Dziękuję.
Jeszcze jedna zabawa. A na oczepiny.
Dobrze było popływać. Zróbmy coś jeszcze. Najlepiej coś szalonego.
Idziemy właśnie robić coś szalonego właśnie. Teraz w tym momencie idziemy na oczepiny.
Muszę cię na chwilę zostawić. Jestem druhną i w czasie oczepin moje miejsce będzie przy pannie młodej.
Idź, Shani, ja sobie poradzę. Możesz być o mnie spokojna. Panie i panowie, ponieważ już dawno się tak dobrze nie bawiłem, postanowiłem wygłosić mowę.
Ojej.
Geralt, nie trzeba.
Będzie mowa i koniec.
Co nie trzeba? Jak nie trzeba, jak trzeba. No, więc do tej pory uważałem wiejskie zabawy za coś niegodnego szlachcica. No bo sami powiedzcie, czy jak któryś z was byłby szlachcicem, to by się zadawał z pospólstwem? Urodę wiejskich dziewek owszem, doceniałem. I nadal doceniam. I jakbym miał więcej czasu, to bym was wszystkie o tym przekonał. O parobkach nie mówię, bo ich w ogóle nie zauważałem. Czasem jeden z drugim mi konia oporządził, ale gęby do żadnego nie otworzyłem. I nie otworzyłbym nawet za pieniądze. W życiu trzeba mieć jakieś zasady. No nie jest tak?
Ej, no wiesz ty co?
I tak było do dzisiaj. Ale dzisiaj wszystko się zmieniło. Dzięki wam zrozumiałem, że wieśniak też człowiek. Pogadać z wami nie ma o czym, to fakt.
<laughs>
Ale wiecie co? Już mi to nie przeszkadza. I dziękuję wam za to. Lubię was.
O Jezu, Luniu.
Dochodzi północ, pora na oczepiny.
Zaraz, jeszcze nie skończyłem.
Skończyłeś. Wszystkie panny na oczepiny.
Ty też jesteś panną, Shani.
Już północ wybiła. Oczepin czas.
Co się w duszy komu gra, co kto w swoich widzi snach. Czy to grzech, czy to śmiech, czy to kapcan, czy to pan, na wesele przyjdzie w tan.
O!
Ale gdy rok zleci, to jeszcze ładniejsze będą mieli dzieci. To, co my śpiewamy, to tylko do śmiechu. Teraz by się zdało wypić po kielichu. Chociaż pani młoda szczerze przysięgała, to uważaj młody, by się nie zdradzała. Co tak młody myślisz, coś tak spuścił głowę, chyba se rozmyślasz, czy dostaniesz krowę, dostaniesz krowę, dostaniesz i zielę, a żeby się nie
Shani, a!
Wedle przepowiedni, ta, co dostała wianek, następna wyjdzie za mąż.
Uuu. Jaka wzruszona jest. Szklane oczy ma. Ciekawe, czy Geralt złapie. Co on robi? Krwią?
Naprawdę musiałeś?
Ech, przypomniało mi się, jak to wyśmienicie się bawiłem na olgierdowym weselisku. No nie mogłem się powstrzymać. Musiałem mu napisać parę słów. Przekażesz mu ten list?
Krwią Geralta.
Przekażę.
Dzięki. Równy z ciebie gość, Wiedźminie. Chociaż nudziarz.
Idzie Shani.
Piękny zwyczaj. Krasnolice panny wirujące w tańcu, rozpuszczone włosy, rozchełstane bluzki, a pod bluzkami falujące.
Daruj sobie.
On wie co.
Widziałeś? Shani złapała wianek. Wedle chłopskich podań to ona następna pójdzie za mąż.
Możliwe. Wybiła północ i wedle naszej umowy wracasz do krypty.
Nie mogę. Mam tu jeszcze sprawę do załatwienia.
Minęła północ. Możesz już zdjąć swoje piękne uszy. Jeżeli chcesz, oczywiście.
Są bardzo ładne, ale myślę, że sobie od nich odpocznę.
Duch Witolda już poszedł?
Jeszcze nie.
Widzisz? Pyta o mnie. Znaczy tęskniła.
Cały czas tu jestem, moja słodka.
Ten całus w tańcu tak mi uderzył do głowy, że choćby mnie mieli wysłać na męki, nie odejdę, póki nie dostanę jeszcze jednego albo dwóch. W ogóle wezmę, co dasz.
Mam nadzieję, że dobrze się bawiłeś.
O!
Pocałowałaś mnie. Wiedziałem, że tak to się właśnie skończy. A przecież to dopiero początek.
Nie, to koniec. Wybiła północ. Chyba już na ciebie czas.
A tam nie przejmujmy się drobiazgami. Póki śmierć się o mnie nie upomniała, chyba możemy się jeszcze bawić, prawda?
A co z Geraltem? Przecież dałeś słowo.
Shani, skarbie, jestem martwy. Nie wymagaj zbyt wiele od trupa.
Nie chcę odejść.
Witoldzie von Everec, wracaj tam, skąd przyszedłeś. Proszę.
Nie wtrącaj się.
Skąd się wziął?
Przestań! Błagam cię!
O matko.
Precz stąd, albo zabiorę cię ze sobą i sprawię, że będziesz tęsknił za swoją cuchnącą kryptą. Wybieraj.
Matko, dobra postać.
Nie dręcz go.
<laughs> Na pewno nie zadręczę go na śmierć.
Matko, jaki potężny jest.
Co tu się dzieje?
Odszedł.
Co z nim zrobiłeś?
Mów.
Odesłałem go tam, skąd przybył.
Chyba nie zrobiłeś mu krzywdy.
Jedynie pozbyłem się natręta. Nie było potrzeby, żebyście dłużej znosili jego impertynencję. Bo widzisz, Geralt wypełnia pewne zadanie.
Ach, Geralt zawsze wypełnia jakieś zadanie. I zawsze znika, kiedy już mu się to uda.
Kto wie, może tym razem będzie inaczej. Zauważyłem, jak na siebie patrzycie. Poza tym całkiem przypadkowo znam waszą przeszłość.
Naprawdę? Skąd?
Shani kochana, czy pytasz orła, jak to się dzieje, że umie latać? No, ale najważniejsze, że Witold von Everec nie będzie już wam przeszkadzał.
Dzięki.
Chciałbym zostać dłużej, ale...
Nie tłumacz się, Geralt. Nie mam do ciebie pretensji. Wiedźmiński fach rządzi się swoimi prawami.
Smutna jest.
A co do mnie, to może po prostu zbyt dużo sobie obiecywałam po tym weselu.
Nie rozumiem.
Nieważne. Idę do Aldony. W końcu jestem druhną.
Okej, jesteś.
Próba zrozumienia kobiety zawsze się tak kończy.
A ty ją rozumiesz?
Oczywiście. Kobiety są bardzo proste. Problem polega na tym, że mężczyźni są skończonymi głupcami. Twoja przyjaciółka będzie się teraz obnosić ze swoim smutkiem. Narwij jej kwiatków albo przynieś coś do picia. Od razu jej przejdzie.
Obejdę się bez twoich rad.
Zależy jej na tobie. I ona też nie jest ci obojętna. Przecież nie musisz się z nią wiązać. W relacjach między ludźmi najpiękniejsza jest ta spontaniczna szczerość. Nie musicie skończyć jak Aldona i Jawnot. Dwoje biedaków, którzy weszli w układ, z którego nie mogą się już wyplątać. Wy możecie po prostu cieszyć się sobą. Miłej zabawy.
Okej. Kurczę, jest taki zagadkowy, że naprawdę ta postać tak... I przeczytaj glosariusz. Shani. Bla, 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 bla. Zamiar wtropienia, zabicie groźnej bestii, która tam grasowała, nie przypuszczał, że pośród dziewczyna, o którą obaj lata. Ej, no co jest? No jejku, nie chciałem. Alfabetycznie, dobra. O, jest Shani. Okej, dobra. Aha. A gdzie jest o tym, jak to jej sprawi przyjemność? Nie wiem, kiedy... Tutaj. Aha.
Okej, czytamy, czytamy. A, jarzębinę, dobra. To nie jest jarzębina.
Kapłanem być, to jest dopiero
To alkohol też nie. Gdzie ta jarzębina?
A to jarzębina. Shani wspominała, że robiła z niej korale.
O, i to pomoże.
Ładne, ale czy to ją pocieszy?
Powinno.
Dobra, zrywam. Rany, ale ze mnie romantyk.
Dobra. To zanim zaniesiemy jej tę jarzębinę, to zakończę odcinek i zaczynam oczywiście resztę historii w kolejnym. Dobra, tak więc żegnam się z wami i do zobaczenia. Na razie.